Hej, siemano, z tej strony youfire1 i dziś witam, słuchajcie, w pierwszym odcinku ze Stardew Valley. Przed startem pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i pamiętajcie o tym, aby strzelić sobie dzwonek na tym kanale, aby dostać powiadomienia o najnowszych filmach ze Stardew Valley, Minecrafta Hero, Fire City i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam, naprawdę warto. I pamiętajcie o tym, aby strzelić sobie właśnie z dzwonkiem. I pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam macie mega linki do moich social mediów, do Instagrama i też sklepu na Tetresie, więc naprawdę warto. No już nie przedłużając, myślę, że Stardew Valley. Myślę, że naprawdę git. Dobra, tutaj mamy hair, czyli włosy, shirt. O, to dobrze wygląda. Ej, to wygląda dosłownie jak ten. Jak słuchajcie, tego, jak słuchajcie, trochę u Steve'a. Wiecie, o co chodzi. Dobra, i teraz jeszcze musimy wybrać sobie farmę w sumie. To jest standard farm. To jest Riverland. Aha, to jest Forest Farm. Tutaj takie coś. Monsters come out. I tutaj mamy taką farmę Wilderness Farm. Dobra, myślę, że bierzemy tą farmę, słuchajcie. Bo czemu by nie? To lecimy wtedy, słuchajcie. Myślę, że bierzemy normalnie tą farmę. To będzie dobry pomysł. And for my very special grandson, I want you to have this sealed envelope. Aha, i tutaj chyba list jakiś. No, no, don't open it yet. Have patience. Now listen close. There will come a day when you feel crushed by the burden of modern life. No spoko, dobra. And your brief spirit will fade before a growing emptiness. Ja rozumiem, widzowie, o co chodzi, ale dobra. When that happens, my boy, you'll be ready for this gift. Jakby ja rozumiem, o co chodzi, ale wolę skupić się na napisach. Now let Grandpa rest. 20 lat później. Dobra, jakiś Joja, czy Joja. Join Us River. Widzę, że tutaj jakieś korpo czy coś. Coś czuję, że gdzieś tutaj będzie nasza postać. Że gdzieś tutaj my pracujemy w tym korpo, mogę się założyć. O, i chyba już się widzę.
Jestem trzeci od końca. Lol. No dobra, zobaczmy, co tam ciekawego. Widzę, że ja kurde ledwo senny już prawie. Moja postać jest prawie senna, lol. Dear YouFire1, if you're reading this, you must be in dire need of a change. The same thing happened to me long age. I'd lost sight of what mattered most in life, real connections with other people and nature, so I dropped everything and moved to the place I truly belong. I've enclosed the deed to that place, my pride and joy, YouFire1 Farm. It's located in Stardew Valley on the southern coast. It's the perfect place to start your new life. Aha, czyli że to będzie idealne miejsce do rozpoczęcia mojego nowego życia. No to fajnie. This was my most precious gift of all, and now it's yours. I know you'll honor the family name, my boy. Good luck. Love, Grandpa. PS. If Louis is still alive, say hi to the old guy for me, Willia. No to spoko, przyznam, ciekawie, ciekawie. Dobra, no to chyba coś czuję, że teraz będziemy jechać do Stardew Valley. Do tej lokalizacji mojej farmy. Ciekawie, przyznam, naprawdę mega. Powiem wam szczerze, że ja sobie gram też w Stardew Valley na innym świecie, bo akurat po prostu ten sobie gram, no, żeby akurat też ogarnąć co i jak w sumie. A więc no widzę, że nasza postać idzie autobusikiem, pewnie gdzieś tam w środku jest. Szkoda, że jej nie widać. 0,5 MI jest do Stardew Valley. No to chyba nie jest aż tak daleko, coś czuję. Znaczy nie wiem, nie wiem. Ale wydaje mi się, że nie jest. O, i chyba będę wysiadać teraz. No i właśnie wysiadłem. Hello, you must be YouFire1. I am Robin, the local carpenter. Major Lewis sent me here to fetch you and show you the way to your new home. He's there right now, tidying these things up for your arrival. Okay. The farm's right over here, if you'll follow me. Czyli że mam iść za nią na tą farmę. To spoko całkiem.
Tu idziemy teraz na moją farmę. Trochę tutaj brudno, przyznam, dużo kamienia i w ogóle. This is youfire1 farm. A czyli to jest moja farma. No to super, sztos, przyznam. A ja pewnie podjarany. What's the matter? Pyta się mnie, co się stało. Sure, it's a bit overgrown, but there's some good soil underneath the mess. With a little dedication, you have it cleaned up in on time. No time. Czyli, że posprzątać pewnie to wszystko tutaj trzeba, te rzeczy ogarnąć. Wydaje mi się. And here we are, your new home. Czyli to jest mój nowy dom. Spoko. Ach, the new farmer. No pewnie, kurde. Welcome, I am Louis Mayor, the Pelican Town. You know, everyone's be asking about you. It's not every day that someone new moves in. It's quite a big deal. To spoko, przyznam, ciekawie. So you're moving into your grandfather's old cottage. It's a good house, very rustic. No nawet ładny ten mój dom, przyznam. Może być nawet. Rustic, that's one way to put it. Crusty might be a little more apt touch. O, ten się wkurzył. Don't listen to her, you fire one. She's just trying to make you dissatisfied so that you buy one of her house upgrades. A ta oburzona pewnie teraz. Anyway, you must be tired from the long journey. You should get some rest. Tomorrow you ought to explore the town a bit and introduce yourself. The townspeople would appreciate that. No to fajnie, przyznam, ciekawie, nieźle. A jeszcze mi coś pewnie ma do przekazania. Oh, I almost forget. If you have anything to sell, just place it in this box here. I'll come by during the night to collect it. Well, good luck. Czyli powodzenia mi życzy. Spoko całkiem, przyznam. No to fajnie, ciekawie, ciekawie.
Mega, naprawdę szacun powiem. Naprawdę sztos. Oj, chyba nareszcie zaczniemy rozgrywkę. Good morning, remember to head back to the farmhouse. A, czyli mam otworzyć prezent. No spoko. O, dostałem jakieś nasiona, słuchajcie, mega sztos. You red side 15, pornsy. No. Mamy po prostu nasiona, więc naprawdę good. A tutaj jakby mamy questy, no to super, przyznam też. Dobra. Tutaj mamy questy, więc spoko całkiem przyznam. Looks like quite a mess, let's clear this place. Aha, czyli mam to jakby wyczyścić, spoko. No dobra, mam to wyczyścić jakby ze wszystkiego, słuchajcie widzowie. O, więc naprawdę good, przyznam. Ale myślę, że to czyszczenie moglibyśmy zostawić na następny, słuchajcie, odcinek, widzowie. Więc słuchajcie, myślę, że powoli będziemy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Pamiętajcie też oczywiście o strzeleniu sobie z dzwonkiem na tym kanale, aby dostać powiadomienia o najnowszych filmach ze Stardew Valley, Fire City, Minecrafta, Forza Horizon 5, wiele, wiele więcej, naprawdę polecam, bo naprawdę warto. Pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam macie mega link do moich social mediów, Instagrama, serwera, Discord i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. No i co, siemano, cześć, pasty z był Fire One i widzimy się już niedługo, to siemano, cześć i pa.